W odległej przyszłości szwankujące narządy będzie można naprawić lub wymienić. Już teraz możemy żyć bez rąk i nóg, nerek czy płuc. Jest jednak jeden organ, którego nie sposób pominąć.
You run into this limit where it becomes necessary to do something about the brain and the mind.
Na pewnym etapie trzeba coś zrobić z mózgiem i umysłem. Wtedy w grę zaczyna wchodzić transfer.
That's when you get into all this business of mind uploading.
Jeśli chcemy żyć wiecznie, będziemy musieli się stać przynajmniej częściowo cyfrowi. W dalekiej przyszłości będziemy mieć w żyłach mikroskopijne roboty naprawiające nasze komórki. Brzmi nawet fajnie. Ponadto będziemy mogli zmienić swój kod genetyczny, by pozbyć się większości schorzeń i żyć znacznie dłużej. Jak długo? Kto wie? Może całe wieki, a może jeszcze dłużej.
What does the future look like?
Science fiction is the roadmap for where we're heading.
A virtual reality where aging is dead,
What if you could live forever?
where A I live with us
Machines will get some kinds of rights.
and within us.
The dangers of trying to go where God intended us not to go.
Can you see the future? You're about on National Geographic.
Brzmi jak science fiction, ale to wasza przyszłość. Wasze niewyobrażalne dylematy. Czy gdybyście mogli, zdigitalizowalibyście swój umysł?
It's often the roadmap or blueprint for where we're heading.
Science fiction często okazuje się czymś w rodzaju planu orientacyjnego przyszłości.
Kind of humanity's collective dream of what the future might be.
Marząc o tym, co może być kiedyś, ludzkość popycha rzeczywistość w kierunku spełnienia swoich marzeń.
And we, we nudge reality in that direction.
I remember when I was a kid seeing the movie War Games, which was really the first big movie, and I, and I was fascinated the creative intelligence.
Jako dziecko obejrzałem Gry wojenne. Pierwszy ważny film o S I. Zafascynowała mnie możliwość stworzenia inteligencji.
I think anyone who wants to create, that's the ultimate thing to create.
To chyba szczyt twórczych aspiracji człowieka.
Over the past hundred fifty years, we've basically doubled lifespan.
W ostatnich stu pięćdziesięciu latach człowiek podwoił oczekiwaną długość życia dzięki szczepieniom, higienie i badaniu chorób.
And that's happened through vaccines, through, you know, hygiene, through understanding how disease works. I mean, that is incredible.
Coś niesłychanego.
But we are still biologically hindered by the squishy computer in our heads.
Nadal jednak ogranicza nas miękki komputer zamknięty w czaszce.
There are facets of our human brain that hold us back.
Mózg nas ogranicza. Bez względu na postępy w technice medycznej zawsze będą się pojawiać nowe wirusy, a komórki zawsze będą się rozpadać. Poza tym każdy może się potknąć, uderzyć w głowę i zginąć.
When I think about the future, I think about the Wright brothers on this windy beach in nineteen oh five with this canvas wooden contraption just got off the ground and it's zipping on the beach and it's flying.
Pojęcie przyszłości kojarzy mi się z braćmi Wright na plaży w roku tysiąc dziewięćset piątym. Z ich urządzeniem z drewna, żelaza i płótna, które z trudem wzbija się w powietrze.
Just fifty summers later,
Mija pięćdziesiąt lat i widzimy startujące Boeingi siedemset siedem.
seven oh seven taking off. A I is in that state.
Sztuczna inteligencja jest dziś na etapie niepewnego startu z plaży.
We're kind of on the
Twój smartfon jest odpowiednikiem samolotu braci Wright. Człowiek nie umie przewidywać przyszłości, ale w ciągu tysięcy lat naszej historii nieustannie ją sobie wyobrażamy.
It's so hard to imagine even a hundred years from now the rate at which things are changing.
Trudno sięgnąć wyobraźnią nawet o sto lat w przód.
But when I sit at home and it's dark and quiet late into the night, there's nothing to me that's more compelling than to imagine the future.
Wszystko się tak szybko zmienia, ale kiedy siedzę w domu sam, po ciemku i w ciszy, nic nie frapuje mnie bardziej niż wizualizowanie sobie odwiedzin w przyszłych czasach.
I mean, I think the opportunity are just so exciting.
Roztaczają się przed nami niesłychanie ekscytujące możliwości.
And the fact that I won't get there and won't see it is, uh, is painful.
Boli mnie świadomość, że tego nie dożyję. Pragnienie ujrzenia przyszłości dręczy ludzkość od zarania dziejów. Starożytni Grecy, Chińczycy, Hindusi wymyślali historię o czującej istocie z przyszłości będącej dziełem człowieka.
We should be concerned.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku naukowcom udało się stworzyć mapę milimetra sześciennego mózgu myszy, fragmentu wielkości dużego ziarenka piasku, który zawierał sto tysięcy neuronów, miliard synaps i cztery kilometry włókien nerwowych. Ten kawałek mózgu został rozcięty na dwadzieścia pięć tysięcy plastrów. Konsekwencje dla ludzkości i naszej przyszłości w tym wszechświecie byłyby doniosłe, przerażające i niesamowite. Pomyślnie zgranie umysłu to funkcjonalna nieśmiertelność. Jeśli nie zostanie uszkodzony lub skasowany, będzie istniał tak długo, jak długo gdzieś przechowana jest jego kopia. Oczywiście, jeśli podczas tworzenia obrazu wystąpi któryś z wielu możliwych błędów, umysł również może zostać uszkodzony. Może ci czekać wieczność pełna bólu, paranoi lub niekończący się epizod psychotyczny. Pytanie, czy ten cyfrowy umysł faktycznie jest twój, otwiera kolejną puszkę Pandory, ale na razie załóżmy po prostu, że ten cyfrowy byt przynajmniej czuje, że jest tobą. W jaki sposób zgrywanie umysłu zmieniłoby twoje podejście do życia? Poczujesz się bezpieczniej, wiedząc, że śmierć wcale nie musi być końcem? Czy zaczniesz na siebie uważać bardziej, by nie umrzeć, zanim twój umysł zostanie zgrany? Jeśli technologia skanowania będzie wystarczająco zaawansowana, twoja biologiczna wersja może istnieć równolegle z cyfrową. Będziecie sobie mogli pomagać, by twoje biologiczne życie było przyjemniejsze, a przyszłość cyfrowej kopii była bezpieczniejsza. Co by się nie stało, kopia twojego umysłu rozpocznie zupełnie nowe życie, gdy tylko po raz pierwszy otworzy swoje cyfrowe oczy. Jedzenie, miłość, ból i wyczerpanie to wszystko jest częścią nas i musimy z tym żyć.
Ale ostatecznie to tylko neurony aktywujące się w twoim mózgu. Możesz więc postanowić żyć w symulowanym ciele, ale dla cyfrowego umysłu jest to opcjonalne. Miłość mogłaby utracić znaczenie, gdybyśmy mogli ją zdobyć, naciskając guzik. Zamiast tego być może zaczniemy szukać nowych, niesamowitych doznań. Przejście po powierzchni słońca, przyspieszyć czas, by przeskoczyć kilka nudnych miesięcy. Przeżyć symulację przeszłości, twój punkt widzenia i priorytety zmienią się, jeśli będziesz trwać w tej wyzwolonej formie. Jeśli cyfrowe umysły będą istnieć wystarczająco długo, w pewnym momencie zapewne zaczną lepiej rozumieć siebie i uzyskają zdolność zmiany swojej zawartości. Może to być tak proste, jak usunięcie wspomnienia, które nie daje ci spokoju. Możesz też zmienić pewne aspekty swojej osobowości, takie jak uprzedzenia, uzależnienia czy lenistwo. Bez biologicznych ograniczeń twoje zdolności mogą rosnąć wraz z postępem technologii. Świadomość prawdziwego potencjału cyfrowej nieśmiertelności będzie rosła stopniowo. Pojawi się możliwość zaczynania projektów, na które nie wystarczyłoby jedno życie. Naukowcy mogliby zgromadzić niesamowite zasoby wiedzy, dokonując odkryć, które mogłyby zrewolucjonizować świat. Poszukiwacze przygód mogliby umieścić się na małych statkach kosmicznych i podróżować wśród gwiazd, każdorazowo wrzucając sobie pauzy na kilka tysięcy lat. Niektórzy będą szukali władzy i wpływów, mogąc poświęcić wieczność na próby budowy swoich imperiów. Inni zaczną gromadzić tyle zasobów, ile tylko będą mogli, konkurując przy tym z innymi umysłami o identycznych zamiarach. A być może nic takiego się nie stanie. Być może nasze umysły nie zostały stworzone do nieśmiertelności i cyfrowe umysły po prostu staną się zgorzkniałe, bezproduktywne, może po długim życiu odejdą, doświadczywszy wszystkiego, czego mogły chcieć doświadczyć. Trudno jest przewidzieć, ile dobrego lub złego samodoskonalący się mózg mógłby zrobić w ciągu kilkuset lub kilku tysięcy lat.